Może waść chcesz zaczekać, aż siąpić przestanie.
Mnie wszystko jedno.
I dobrze. Wstawaj! Bijmy się, Geralt. Niech wygra lepszy. Broń się, Geralt! Ładne cięcie. Pokonałeś mnie. A teraz może mi powiesz, czemu się wtrącasz w nie swoje sprawy?
Chciałem zapobiec rozlewowi krwi.
Proszę, proszę. Geralt, szlachetne serce. No, ale nie ma tego złego. Teraz przynajmniej wiesz, że łatwo nie tracę głowy. Puścić go! Upiekło ci się!
Po co to przedstawienie?
Eee, tam zaraz przedstawienie. Człowiek musi się czasem zdobyć na odrobinę szaleństwa, żeby poczuć, że jeszcze żyje. Po tym, co masz na twarzy, widzę, że rozumiesz, o czym mówię.
Jesteś nieśmiertelny?
Zależy, co przez to rozumiesz. Tak, nie można mnie zabić. Ale to wcale nie takie przyjemne, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Klątwa? Nie, chyba nie. Powiem ci tak, trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo może się spełnić, a ty musisz się borykać ze skutkami.
Chyba nie nadążam.
Kiedy wiesz, że ciężko cię skrzywdzić, ciągle gonisz za nowymi przeżyciami. Aż w końcu dochodzisz do momentu, w którym wszystko wydaje ci się nudne i monotonne. Sztuka polega na tym, żeby przekroczyć ten punkt i iść dalej, odkrywać nowe możliwości.
Wiesz, co to jest?
Pewności nie mam, ale się domyślam. Zadałeś się z niebezpiecznym człowiekiem, Wiedźminie.
Zabiłem bestię z kanałów.
No to powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, jeśli znajdziesz cokolwiek całego. Trudna walka?
Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w człowieka. Wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedział. Inaczej by cię w to nie wciągał.
Gaunter O dim. Przyszedłeś mnie oczerniać?
Nie. Przyszedłem odebrać dług.
Wiesz, że wcześniej musisz...
Spełnić trzy twoje prośby i mieć pomocnika. Wiem, oto Geralt z Rivii.
To prawda, co on mówi? Wiedziałeś, że ropucha z kanałów była przeklęta?
Nie tylko wiedział, ale sam do tego doprowadził. Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia. Olgierd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste, dlatego skazał go na cierpienie, nędzny żywot w skórze ropuchy. A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć twoimi rękoma.
Przypomnij mi O dim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby?
Mój pomocnik, Geralt.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę. Chodź.
Dokąd?
Do stajni. Moja kompania już szykuje się do drogi.
Czemu nie powiedziałeś prawdy o potworze z kanału? Chciałeś się zabawić moim kosztem?
A skąd mogłem wiedzieć, że to ty przyjmiesz zlecenie? Chciałem po prostu, żeby ktoś zabił ropuchę. Kiedy w moim progu stanął Wiedźmin, pomyślałem, że to nawet lepiej. W końcu po to was szkolą.
Być może dałoby się go odczarować.
Może tak, a może nie. Zresztą po co?
Bo to człowiek.
Cholerny ofirski kundel, nie człowiek. Tacy jak on nie zasługują na życie.
To, co mówił o księciu, to prawda? To ty zamieniłeś go w ropuchę?
Może ja, a może ten ofirski paniczek po prostu się czegoś nażarł. Z nimi to nigdy nic nie wiadomo.
Nie znam potrawy, która zamieniałaby ludzi w potwory.
No, to może się opił. Rzuciłem klątwę z zemsty i wielkiej rozpaczy. Byłem wtedy innym człowiekiem. Wykrzyczałem ją w gniewie. Nawet nie pomyślałem, że może się spełnić. Było, minęło, na co drążyć.
Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost. Co mam dla ciebie zrobić?
Hmm. Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom Maksymiliana Borsodiego.
Dom?
Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Wiem.
Witold?
Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie?
Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim.
Masz dla mnie jakieś wskazówki? Dokąd iść? Od czego zacząć?
Chyba zwariowałeś. Nie mam zamiaru ci niczego ułatwiać.
Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać?
Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w karczmie w Oxenfurcie, w Alchemii.
Niech będzie. Do zobaczenia.